Cześć, witam w kolejnym odcinku z serii GOinternational. Nazywam się Paweł Bilczyński, jestem country managerem Expandeco. No i Expandeco jest jedną z firm, które współtworzy tą inicjatywę edukacyjną dla polskich e-commerce'ów wychodzących na rynki zagraniczne. I dzisiaj ze mną jest Piotr Snopek, który pracuje w firmie Paszport do Eksportu, która już od kilkunastu lat pomaga firmom z Polski wychodzić na rynki zagraniczne z pomocą dotacji i dofinansowań, które tą działalność na rynkach zagranicznych ułatwiają.
Cześć Paweł, cześć wszystkim.
No i jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby właśnie porozmawiać troszkę o tym, w jaki sposób można sobie tą drogę do ekspansji ułatwić dzięki dotacjom, które są dostępne. I po to też dzisiaj zaprosiliśmy do naszego odcinka Piotra, żeby podzielił się takimi swoimi doświadczeniami właśnie z tego, w jaki sposób taką dotację, takie dofinansowanie dla firmy zdobyć, co jest w tym procesie ważne. No i czy w ogóle, od tego myślę, że moglibyśmy zacząć, to są dofinansowania, na które mogą liczyć e-commerce, czyli sklepy internetowe albo firmy, które sprzedają przez internet na rynkach zagranicznych.
Na pewno firmy, które przede wszystkim mają swój produkt bądź markę produktową, mogą uczestniczyć w <clears throat> dofinansowaniach na ekspansję eksportową. Przede wszystkim też dość istotnym elementem jest to, aby firma była z sektora MŚP.
Czyli małe i średnie firmy, ale również te, które sprzedają przez internet, czyli nasza grupa docelowa.
Tak.
Dobrze, a jak to teraz wygląda? Bo wiem, że takie ogłoszenia o konkursach pojawiały się raz na jakiś czas. Ostatnio chyba też pojawiły się kolejne. Jakie są aktualne możliwości właśnie, jeśli chodzi o zdobycie takiej dotacji?
Jesteśmy w zasadzie w idealnym momencie, jeśli chodzi o dofinansowanie.
Też takie, które właśnie interesują e-commerce albo firmy, które sprzedają na marketplace'ach?
W dużej mierze dla e-commerce'ów będą to działania stricte informacyjno-promocyjne plus działania SEO, które mogą skierować się właśnie na docelowe rynki, którymi są zainteresowani.
Aha, czyli nawet takie działania jak SEO, czy kampania marketingowa, takie działania też można sobie sfinansować na tym rynku. A są jakieś ograniczenia co do rynków, czy to też jest tak, że generalnie no, to firma ma wybrać ten kierunek, w którym właśnie będzie chciała zacząć działać?
<clears throat> Znaczy, na pewno firma powinna wybrać jeden z rynków, na których do tej pory nie funkcjonowała, ale jeśli chodzi o większość tych działań związanych z taką obecnością na rynkach zagranicznych poprzez na przykład uczestnictwo w imprezach targowo-wystawienniczych, tutaj Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, a raczej Ministerstwo Rozwoju i Technologii jako instytucja wdrażająca <clears throat> określiła targi, na których właśnie dobrze by było się pojawić.
Ale te targi, rozumiem, nie są takim głównym clue, takim głównym centrum tego konkretnego starania się o dotację, tylko jakimś tam jednym z elementów i obok nich mogą być też działania właśnie takie z zakresu marketingu w sieci, powiedzmy, tak?
Tak, jak najbardziej. Znaczy, tam jest pełen katalog kosztów kwalifikowanych.
Aha.
Imprezy targowe to oczywiście jeden z kanałów dotarcia, szczególnie jeśli mówimy o kanale B2B i znalezieniu potencjalnych kontrahentów na tych rynkach.
Mhm.
A można sobie właśnie sfinansować też przede wszystkim działania promocyjno-informacyjne, czyli na przykład, nie wiem, strona internetowa w języku rynku docelowego, czy te działania, o których powiedziałem wcześniej, związane właśnie z SEO i dotarciem poprzez kanał internetowy do potencjalnych klientów w segmencie czy to B2B, czy B2C.
Mhm. Mhm. A czy w takim razie, bo na początek powiedziałeś, że tam ograniczeniem jest to, że to musi być mała i średnia firma, czy są jeszcze jakieś inne ograniczenia, takie warunki wstępne, nie wiem, jakieś regiony, z których które to przedsiębiorstwo musi reprezentować, jakiś region, z którego pochodzi, czy to po prostu może być to
To jest akurat konkurs ogólnopolski, tak więc generalnie firmy z całej Polski mogą skorzystać z tego konkretnego konkursu.
dowolna lokalizacja? Mhm.
Ograniczeniem jest potencjał wnioskodawcy, tak? Bo tutaj instytucja finansująca będzie weryfikować poziom przychodów ze sprzedaży eksportowej.
Mhm.
Tak więc tu <clears throat> firma musi pokazać swój potencjał i wykazać, że 30% eksportu za ostatni rok obrotowy to są przychody właśnie ze sprzedaży eksportowej.
Czyli musi działać na rynkach zagranicznych, jakąś sprzedaż mieć właśnie na poziomie co najmniej tych 30%, żeby starać się
Tak, ponieważ jest to właśnie konkurs, który pozwala na zwiększenie tej ekspansji, która w tej chwili już gdzieś tam działa w ramach tej firmy.
o dotację w tym konkursie. Mhm. No tak, no ale dzięki temu pewnie też jest szansa, że te pieniądze trafią do firm, które już mają jakieś doświadczenie i już tych pierwszych klientów obsłużyły na rynku zagranicznym, no i też na przykład mają zespół, który może tak pracować z tymi właśnie klientami, którzy do nich trafią.
I chcą pozyskać nowych tak naprawdę, tak, dokładnie.
No dobrze, to gdybyśmy tak, abstrahując już od tego konkursu, który został ogłoszony, bo tu już o nim powiedzieliśmy parę słów, pomyśleli, czy zastanowili się wspólnie właśnie, jakie takie warunki brzegowe musi generalnie spełniać firma, która stara się o pieniądze w ramach dotacji. Czy to jest tak, że jakieś kompetencje, jakiś taki zestaw właśnie umiejętności w tej firmie dobrze, żeby był, jeśli myślą o tym, żeby właśnie taką dotację na taki cel uzyskać? Jak to wygląda na podstawie Twoich doświadczeń?
No wiadomo, że fajnie jak firma posiada jakiś dział eksportu, tak, albo ewentualnie osobę dedykowaną, która działa na rynkach, poszukuje aktywnie klientów, ponieważ wtedy taka osoba <clears throat> wie, jakie instrumenty są jej potrzebne do tego, aby pozyskać tych potencjalnych kontrahentów, tak? Ale wiadomo, że poruszając się w sektorze MŚP mamy bardzo często nawet małe firmy, które w zasadzie nie mają dedykowanego działu sprzedaży eksportowej. Z naszego doświadczenia wynika, że fajnie, jeśli mamy po drugiej stronie osobę, która będzie dla nas zbierała pewne dane, tak? Jeśli mówimy tutaj o <clears throat> kwestiach przygotowania dokumentacji aplikacyjnej, ponieważ po pierwsze musimy stworzyć harmonogram rzeczowo-finansowy, generalnie najpierw zacząć od stworzenia takiej strategii eksportowej, tak? To jest też element, który jest dość istotny w większości projektów unijnych, które pomagają właśnie w pozyskaniu tego typu dofinansowań. <clears throat> No i potem właśnie ta dedykowana osoba wspólnie z nami układa ten harmonogram rzeczowo-finansowy. Musimy zebrać minimum 3 oferty na w zasadzie wszystkie koszty, które gdzieś tam potem będą generowane w ramach tego projektu.
I to już jest zadanie wtedy tego <clears throat> pracownika tej firmy, tak, żeby właśnie zebrać taki materiał i dołączyć go do tego projektu.
My też oczywiście w tym pomagamy, tak, poprzez sieć naszych partnerów, ale to przede wszystkim firma wie, jakie działania chciałaby zrealizować, tak.
Mhm.
Naszym zadaniem jest oczywiście ułożyć to w jedną spójną całość, czy ewentualnie podpowiedzieć, jakie działania można sfinansować, ale generalnie beneficjentem ostatecznym jest właśnie ten przedsiębiorca, który potem będzie ten projekt realizował.
I pewne zaangażowanie z jego strony też jest wymagane, z tego wynika.
<laughs> Byłoby wskazane, tak.
Mhm. A jak to w ogóle wygląda? Czy to jest tak, że to za każdym razem udaje się uzyskać te pieniądze, jeśli startuje się o dotację, czy ewentualnie od takiej decyzji komisji, bo przypuszczam, że jakaś komisja decyduje, można się odwołać?
Biorąc pod uwagę, że <clears throat> zazwyczaj to instytucje finansujące, które są zewnętrznymi podmiotami, w tym przypadku tego konkretnego projektu, o którym wcześniej mówiliśmy, będzie to Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości.
Mhm.
Wnioski oceniają niezależni eksperci. Tak? Od takiej oceny, gdyby była to ocena negatywna, zawsze można się odwołać w formie protestu i zazwyczaj te protesty są uznawane. Ewentualnie, jeśli projekt rzeczywiście nie uzyska dofinansowania w jednej z rund aplikacyjnych, zawsze rekomendujemy przedsiębiorcom nie poddawanie się i próbowanie w kolejnej rundzie aplikacyjnej. Tak? Mając już gotowy wniosek, można go tylko zmodyfikować, zaktualizować harmonogram rzeczowo-finansowy i wtedy można próbować w kolejnej rundzie.
Bo ja rozumiem, że te rundy kolejne nie będą się bardzo różniły od siebie, tak? Czy że można się spodziewać, że one się bardzo różnią, czy właśnie to jest tak, że...
Jeśli się różnią, to zawsze na plus dla przedsiębiorcy tak naprawdę, tak?
Mhm. Aha.
Czyli jest jakaś modyfikacja, ale na plus dla tych firm, które ewentualnie aplikują, tak? Zazwyczaj wiąże się to z poluzowaniem tych kryteriów brzegowych, tak bym to nazwał.
Mhm, mhm. A jest w ogóle takie jedno miejsce, gdzie można właśnie takich informacji wypatrywać, gdzie tych informacji o takich kolejno ogłaszanych rundach należy szukać?
No, jednym z miejsc jest na pewno strona internetowa www.funduszeeuropejskie.gov.pl.
Mhm.
Ewentualnie też polecam śledzić profile osób zajmujących się dotacjami eksportowymi, między innymi na LinkedInie czy na Facebooku.
Bo tamte informacje też szybko się pojawiają.
Staramy się na bieżąco informować właśnie osoby, które obserwują nasze profile o tych konkursach, czy ewentualnie o jakichś planach instytucji finansujących co do właśnie uruchomienia kolejnych naborów.
Mhm. A mam jeszcze pytanie o taką właśnie geograficzną zależność. Czy to jest tak, że są jakieś regiony w Polsce, gdzie łatwiej jest o fundusze? Można myśleć o, powiedzmy, założeniu albo przeniesieniu działalności w tamten region właśnie po to, żeby trafić na taką dotację?
Jeszcze w poprzedniej perspektywie unijnej na pewno <clears throat> dużą popularnością cieszyły się firmy zlokalizowane na ścianie wschodniej, trochę dlatego, że firmy właśnie tam miały dodatkowy program Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej.
Mhm. Mhm.
W tej chwili projekt Internacjonalizacja został jakby wyłączony, ale właśnie te firmy na ścianie wschodniej na pewno w ramach pomocy publicznej mają możliwość uzyskania wyższego dofinansowania, tak, ze względu właśnie na te regionalne projekty, tak więc tam można było uzyskać na przykład nawet do 80% wartości dofinansowania, aczkolwiek ten projekt, który jest właśnie ogłoszony w ramach tego działania 2.25, dla wszystkich jest to ograniczenie do 50% kosztów kwalifikowanych.
Mhm. Czyli bez względu na to, gdzie firma jest zlokalizowana.
Bez względu tak na geografię tu nie ma znaczenia.
Mhm. No i jeszcze jedno pytanie takie, może już zamykające na koniec. Czy ty pamiętasz ze swoich doświadczeń właśnie jakieś takie firmy z branży e-commerce'owej albo sprzedające na marketplace'ach, którym udało się właśnie wykorzystać te fundusze publiczne, które są dostępne do tego, żeby sobie nowe rynki otworzyć albo poprawić obecność na tych, na których już są?
Konkretnych nazw firmy nie mogę powiedzieć, ale na pewno nasi klienci przede wszystkim korzystali z tych funduszy pod kątem również takiej identyfikacji wizualnej, tak? Czyli stworzenie na przykład strony internetowej w językach rynków docelowych.
Aha. Mhm.
Jeden z naszych klientów w zasadzie stworzył stronę w 4 wersjach językowych, tak? Czy ewentualnie właśnie w ramach wspomnianego wcześniej przeze mnie projektu Internacjonalizacja dla Polski Wschodniej. Jeden z klientów sfinansował sobie taką spójną kampanię promocyjną, przygotowanie takiej kampanii, gdzie jednym z elementów właśnie było przygotowanie i logotypów, wzornictwa, nowych opakowań, czy właśnie tych działań związanych ze stworzeniem i strony internetowej, jak również aplikacji mobilnej.
Mhm.
Czyli da się.
Da się, jak najbardziej.
Mhm. Dobrze.
Do czego gorąco zachęcam.
Tak, ja również. Także dziękuję bardzo, Piotrze, za dzisiejszą wizytę i myślę, że to nie ostatnia, bo będziemy do tego tematu jeszcze wracać.
Dzięki wielkie.
A wszystkich naszych widzów zapraszam do subskrybowania naszego kanału, po to, żeby być stale na bieżąco z tym, co będzie się na nim pojawiało. No i do naszej grupy na LinkedInie, gdzie również będziemy publikowali informacje, no i dzielili się własnymi doświadczeniami, jeśli chodzi o cross-border e-commerce z tymi, którzy będą mieli jakieś do nas pytania w tej sprawie.